Siemanko, jeszcze trochę o Mercedesie klasy A W168. Czytałem na forum i również ja mam taki problem o spalinach, które wpadają do kabiny i śmierdzi w środku spalinami. No i tutaj dużo osób mówi, że jest to wina uszczelek pod wtryskiwaczami. Tutaj gdzieś to jest, nie widać. Drudzy mówią, że jest to wina odmy. U mnie ta odma trochę jest zaolejona. Trochę ją teraz wyczyściłem, ale u mnie to nie jest odma. Niektórzy też mówią, że to jest wina uszczelek, które są tutaj mniej więcej kolektora dolotowego. No oczywiście może tak być, zgadzam się z tym wszystkim, ale u mnie akurat jest inny problem i chcę Wam pokazać jaki, może akurat u Was też coś takiego będzie. Tutaj jest problem na dole ze spalinami, które się wydobywają z łączenia przy samym silniku układu wydechowego. No i jest tak, jak się silnik zapali, no to tego po prostu nie słychać, no bo diesel, jak wiadomo, trochę głośno pracuje, ale gdy postawiłem samochód, było ciemno, zapaliłem światła, to spaliny ewidentnie wydobywały się gdzieś tutaj z tej okolicy, tutaj wylatywały, o tu. No i dzisiaj akurat położyłem się pod samochód, mówię, muszę to znaleźć, bo to jest niemożliwe, no śmierdzi, no musi być jakaś nieszczelność, no bo co, czary mary. No i w końcu się położyłem i znalazłem nieszczelność. Nie będę zapalał silnika, bo to i tak nie widać tego, jak to wylatuje, no bo to jest delikatny jakiś tam tak zwana delikatna nieszczelność, ale Wam powoli postaram się pokazać, jak to jest. Wchodzę teraz pod samochód. Powoli, powoli. O. I teraz tutaj już to widzę, przyświecę troszeczkę. Widzicie, tu jest taka odma. Tfu, nie odma, a obejma. O. Tu jest taka obejma i stąd walą spaliny. Dokładnie o z tej z prawej strony. Na tym łączeniu. U mnie. Jak zdejmiecie sobie osłonę, tu jest taka osłona, którą zdjąłem przy skrzyni biegów. Ojejku. To jest ta osłona i u mnie walą tędy spaliny. No i co ja postanowiłem zrobić? Postanowiłem pojechać z tym, znaczy pojadę do tłumikowca. Dlaczego? Dlatego, że tam jest jakaś obejma. Nie wiem, czy to jest fabryczna obejma, czy nie, nie fabryczna. Być może trzeba to uszczelnić jakąś pastą, być może coś trzeba pospawać, być może trzeba jakąś inną obejmę założyć. Ja tych obejm nie mam, a no co, nie będę jeździł, kupował jednej, drugiej, okaże się, że ta zła, ta za mała, ta za duża i tak będę jeździł i się z tym pierdzielił. Poza tym, wiadomo, kanał tłumikowiec wszystko ma, obejmy, jak coś będzie trzeba posmarować jakąś pastą, uszczelnić, na pewno uszczelni, ma wszystko na miejscu. Także po prostu pojadę sobie do tłumikowca, Wszystko mi to ładnie zrobi i dam Wam wtedy znać. Nakręcę następny krótki filmik, czy to pomogło, czy nie. Ale tak jak mówię, obwąchałem cały silnik, wąchałem po prostu ten silnik nosem jak pies i tu nic nie śmierdzi. A tam, moi drodzy, jak się położyłem, to też się wsunąłem tak, że mogłem to wąchać, śmierdzi jak cholera. No i czuć, jak się rękę postawi, czuć, że jest ciśnienie, że wylatują spaliny. Także to tyle na temat wydobywających się spalin. Akurat u mnie jest ten problem, że wydobywają się tam, gdzie Wam pokazywałem. Być może ktoś z Was będzie szukał, nie będzie wiedział, gdzie mu się wydobywają, a akurat będzie miał ten sam problem, co ja, no to możecie sobie tam sprawdzić. To by było na tyle, dam znać, jak już wrócę od tłumikowca, ale to jeszcze z tydzień czy dwa, bo akurat w tej chwili nie ma czasu. Trzymajcie się, cześć.